Znajdujemy się na zamku w Grodźcu Śląskim. Pogoda dzisiaj taka nie za ciekawa, ale nie chodzi o to, chodzi o to, że przede wszystkim można się spotkać, można e, się zintegrować i zobaczyć piękny e, Śląsk Cieszyński, bo o to chodzi, taki też jest taka idea, przyświeca kółku turystycznemu, które się zawiązało przy Gminnym Ośrodku Kultury w Dębowcu.
Tak, około dwa miesiące temu powstała taka idea, gdzie za sprawą pani dyrektor tegoż ośrodka założyliśmy kółko turystyczne, które w perspektywie może będzie zarejestrowane w P T T K. Ludzie z naszego regionu, czyli gminy Dębowiec, mają wtedy do nas najbliżej i możemy spełniać swoje marzenia, które do tej pory nie były spełnione.
Koło turystyczne jest tak naprawdę dedykowane wszystkim, nie tylko seniorom, bo y, zapraszacie też i y, młodzież, i, i starszych, i młodszych tak naprawdę.
Na pewno kto tylko będzie chciał, to może do nas przylgnąć i wybierać się w różne rejony, nie tylko Śląska Cieszyńskiego, bo mamy w planach dalsze tereny. Myślę, że kiedyś to się ziści.
No właśnie, podstawą jest ten Śląsk Cieszyński, ale dalsze tereny już wiem, że są plany też na kolejną wycieczkę.
No, mamy w planie we wrześniu jechać do Bochni. No i zapraszamy wszystkich chętnych, którzy by chcieli skorzystać.
A jakie dzisiaj wrażenia po zwiedzaniu y, zamku w Grodźcu?
No ja jestem tu po raz drugi, ale odwiedzałem komnaty, których wcześniej nie były udostępnione i zachęcam wszystkich chętnych do odwiedzania zamku w Grodźcu. Przypominam sobie, że w latach osiemdziesiątych, kiedy w latach młodzieńczych swoich byłem w zespole Pieśni Tańca Ziemi Cieszyńskiej, a nawiązuję w związku z tym, że w tym roku mamy siedemdziesięciopięciolecie tegoż zespołu, była nagrywana scenka, myśmy wtedy byli przebrani za górali istebniańskich i zdobywaliśmy zamek w Grodźcu Śląskim. Kręciła to telewizja Katowice dla jakiegoś wyższego celu.